Jolu, powiedz, co dzisiaj robimy?
No dzisiaj jedziemy do mieszkania. Mojego wyczekiwanego, wytęsknionego. Nie mogę mówić, Asia, bo mnie zatyka, wiesz.
Pierwsze koty za płoty. Jestem bardzo szczęśliwa, że to się dzieje, że Jola za chwilę będzie miała własny kąt, że ta cała praca, to długie czekanie yy, i ta trzeźwość Joli, że to wszystko nie poszło na marne. Więc wielki moment.
Za czterysta metrów skręć w prawo w zjazd.
Asia, to co ja ci mówię, ja jeszcze w to nie wierzę. Ja jeszcze nie wierzę.
Mówię, że dzisiaj musiałaś się wymeldować z noclegowni.
No, się wypisałam, tak.
Jola płacze, ja się śmieję. <laughs> Różnie to przeżywamy, to ten, ten niesamowity moment. Ja się bardzo cieszę po prostu.
Mm.
Ja też się cieszę, tylko to taki, taka inna radość.
Mhm. Ale obawiasz się też? Masz jakieś obawy?
Trochę tak, no bo, bo obawiam się, bo
Czego się obawiasz najbardziej?
żeby nie wyrobić finansowo.
A, no, że ci zabraknie pieniędzy, tak?
Tak.
Miejmy nadzieję, że to nie będzie drogie mieszkanie. Za niedługo się wszystko dowiemy. Poza tym
No poza tym, wiesz, solidnie pracujesz od tylu miesięcy. To nie jest tak, że byłaś przez chociaż moment bez pracy, nie? W ciągu tych ilu? Roku już?
No rok, ponad rok.
przecież te panie cię uwielbiają, nie chcą innej opiekunki, tylko ciebie. Ty też właśnie solidnie pracujesz, nie brałaś wolnych dni. Także to wszystko wygląda na ten moment bardzo dobrze. Poza tym będziesz też w tych, w rękach Fundacji Zamieszkani, one, oni też cię będą w tym procesie wspierać, także głowa do góry, Jola. Nie będziesz sama, nie? Tu Asia też cię wspiera, ja cię wspieram, wszyscy razem. Damy radę. No i kilkaset, jak nie kilka tysięcy osób, które poznały twoją historię, trzyma za ciebie kciuki. To też o tym dobrze, żebyś pamiętała. No.
Nie tak.
Bo my dalej jeszcze chcę Państwu podziękować, bo my dalej jeszcze wspieramy Jolę finansowo ze zbiórki, którą po tym filmie założyliśmy i to się dalej dzieje. I to naprawdę faktycznie uratowało kilkukrotnie Joli, można powiedzieć, że życie, no. Także ogromne podziękowania.
Tu ma pani kuchnię. Tu ma pani pokój taki, nie wiem jaki, no taki pokój, a tu ma pani sobie będzie spała.
A tu ze mną nikt nie będzie mieszkał?
Nie, będzie pani mieszkała sama.
No.
Luksus.
No Boże. Życie płaci, tylko telewizor kupimy.
Co kupimy?
Telewizor.
Telewizor.
Tak.
Dowierzasz już?
O, powoli. Kasieńka, powoli się tak dopiero.
No dobra.
Ja się w snach nie spodziewałam takiego mieszkania.
Mhm. To jest twoje mieszkanie pierwsze od kiedy? Takie twoje?
Takie moje. Nie licząc domu, nie rodzinnego, co olałam, no to wynajmowałam na Pradze ze Zbyszkiem na jedenastego listopada. I to takie, to tam jeszcze, takie wynajmowane.
Kiedy to było?
Boże, on w tamtym roku minęło dziesięć lat, jak zmarł. No.
Czyli od dziesięciu lat?
Od dwunastu lat.
Od dwunastu lat nie miałaś mieszkania.
No. No. Wyobraź można, że ja przestałem chodzić z...
Z tych nerwów.
Tak, to wszystko. Muszę się wyspać.
Małą czarną poproszę.
Dobrze. Się robi, Zbyszku.
<laughs> Tak jak ty. <laughs> Mała czarna. <laughs> Nasza kochana Jola.
Światowa Organizacja Zdrowia W H O uznała w dziewięćdziesiątym drugim roku, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku bezdomność jako uzależnienie. I to jest ciężkie uzależnienie, tak samo jak, jak, jak alkoholizm czy narkomania, bo ci ludzie no nie chcą z tego wychodzić.
Mhm.
Jak są dwadzieścia lat na ulicy, im nic nie potrzeba.
Mhm. Mhm.
Bo oni tutaj to się musi załatwić za to, żeby, nie wiem, yy, opłacić mieszkanie, coś sobie kupić do jedzenia, a na ulicy nie ma żadnej odpowiedzialności.
Mhm. Nie ma odpowiedzialności.
Nie ma żadnej odpowiedzialności, odpowiedzialności, nic ich nie obchodzi, co będzie dzisiaj, to będzie dzisiaj, co będzie jutro, to będzie jutro.
A co się takiego musi zadziać w głowie takiej osoby, żeby zechciała szukać tej pomocy?
Nie wiem. Nie wiem, miałem z koleżanką kiedyś taki przypadek na Wawrze, yy, z którą chodziłem w streetworkingu. Poszliśmy tam do pana, który mieszkał w takim starym, fajny domek, taki widać, że kiedyś był fajny, on miał ponad sto lat, drewniaczek taki. I chcę powiedzieć właśnie, że tam, co tam się wydarzyło i ten człowiek dalej jakby był na ulicy. Później go tam służby dopiero gdzieś tam go przekierowały, ale to też nie jest z jego własnej woli, tylko że już się zainteresowały, bo zagrażało to życiu jego, jego życiu. Poszliśmy z koleżanką i ona tam, taki przedsionek był, on tam z panem jakimś innym sobie mieszkał na stercie szmat, spał. Weszliśmy, to był luty chyba, tak, bo było zimno i śnieg leżał, tam smród, no nieludzki smród był. No. Już nie chcę mówić czego i, i pytałem tego pana, mówię, panie Mirku, co się dzieje? Mówi, no mówi, jutro jadę do szpitala, bo my byliśmy w niedzielę. Ja mówię, ale dlaczego jutro? Mówię, co się dzieje? No mówi, bo noga mi odpadła.
Mm.
Mówię, ale jak panu noga odpadła? On miał w jakichś rajstopach, był w jakimś czymś i ta noga gdzieś tam mu zgniła kość. I on tak sobie siedział. Ja mówię, no to nie, no to nie będziemy czekali do jutra, to trzeba dzisiaj dzwonić na pogotowie. Obcięli temu panu tę nogę przed, przed kolanem, później tam za jakiś czas pojechaliśmy, to ten pan, mimo to, że miał obciętą nogę, jeździł na wózku, no to dalej, tak jakby żył w tym miejscu i też ta noga mu dalej śmierdziała, gniła, bo, bo nie chodził na żadne opatrunki, na nic. I dopiero później O P S chyba na Wawrze się nim zainteresował jakoś tak grubiej i go przekierowali do jakiegoś ośrodka. I tak mój kontakt się z tym panem tak jakby skończył, bo nie wiem, co tam z nim dalej było. No ale nawet takie tragedie, nie wiem, nie wiem, co musi się stać, żeby ci ludzie... Dużo tych ludzi umiera też gdzieś tam, nawet, nawet nie wiadomo gdzie.
Mhm.
Gdzieś umierają i...
Tak.
No, no, no widzi pani, nawet, nawet takie tragedie jakoś tak.
To, to teraz jak tak pan opowiada, jaka to jest skala, jakie to jest uzależnienie, jestem w szoku, że do mnie jeszcze osoby po dwudziestu trzydziestu latach na ulicy w ogóle przychodzą, nie?
Mhm.
No bo to tak e, myśląc w taki sposób, to się wydaje, że już się nic nie da zrobić, że to jest tak trudne, że nie ma, nie ma po co próbować, nie?
Da się, da się i trzeba próbować, tak samo jak ja byłem w terapii i pani terapeutka powiedziała, że na stu jak się uratuje jednego, dwóch, to jest sukces. Trzeba próbować. Trzeba próbować.
Kiedy przyszedł taki moment, w którym stwierdziłaś, nie, już mam dosyć tych takich oczekiwań mamy, tego, że ona mi...
A ty nagrywasz?
No?
O matko, a ja gadam.